Witam was dziś na moim kanale. Dziś wam pokażę nietypową sytuację. Żaba. Żaba tu sobie siedzi, o. Żaba żywa. Chyba raczej, no. Przed chwilą się ruszyła. Żaba, piękna, fajna żaba. Żeby mnie nie zaatakowała. Rusza się tu. Ona jest bojowa żaba. Do celów specjalnych. To jest żywa żaba. Fajna, tylko teraz żeby się ruszyła może. Ale nie dam fotografowi, bo tu mam fotografa też, robi zdjęcia. I tu żaba tak. Uśmiecha się.
Wygryź mi palce. Wygram.
Już palce biorę. Taka fajna żaba tu. Zrobię zbliżenie na nią. Taka żaba tu się. Taki uśmiech jakiś dziwny. Aż tu się przesunę, patrz, a tu żaba. Taki ryj ma taka żaba, no smutna jest chyba. Czy ją w ogóle zauważyliśmy. Czekaj, chwila. O, taki uśmiech ma, no to. Żegnamy się z panem żabą lub, nie wiem, obojniakiem. No i lecimy dalej. Dajcie subika za tą żabę, no spójrzcie. Fajna żaba. Ta żaba nie jest zła.